Witajcie w grze Tomb Raider, ja nazywam się Tenurial, a przed nami... Co no, gra o przygodach młodej pani archeolog Lara Croft. Gra jest w pełnej polskiej wersji językowej. Głosu pani archeolog użyczyła Karolina Gorczyca, która spisała się genialnie w tej roli. No i dobrze, rozpoczniemy sobie nową przygodę. Tak, tutaj testowałem grę, jak ona się cała tutaj, wiecie, spisuje w ogóle i okej. No i w porządku, startujmy z przygodą, miłego oglądania. Tak, poziom normalny.
Pewien słynny podróżnik powiedział, że niezwykłość tkwi w czynach, nie w osobowości. W końcu wyruszyłam, by zostawić swój ślad, odnaleźć przygodę. Jednak okazało się, że to przygoda znalazła mnie.
A co tu się tutaj dzieje, co? Jakiś sztorm? Oj, statek tonie.
W najczarniejszych momentach, kiedy życie przemyka nam przed oczami, odkrywamy coś. Coś, co daje nam siłę, by iść dalej, by nie poddawać się.
Dawaj, Laruś, dawaj. Chwyć go. Pięknie. Nie! Come on. Te. No i w porządeczku. Podczas takich... O, come on, muszę odsunąć pada, bo wibruje, a jak pad wibruje, to zresztą zauważyliście, że są takie dziwne zmiany w jakości audio. E, mam nadzieję, że teraz audio nie uległo zmianie. A, padzie, przestań. No i okej, w ogóle co się dzieje? Co? No jesteśmy na brzegu. Eee, co się stało z naszym statkiem, co? Warto też wspomnieć, że tutaj Lara to jest normalna dziewczyna, to nie jest jakiś... A zaraz skończę tutaj swoją kwestię.
<gasps> Ała! No i dobra, wracając do mojej kwestii, którą chciałem powiedzieć, że w tej części Lara jest normalną dziewczyną. To nie jest już jakaś taka, wiecie, prawie że super bohaterka, której nic nie można z... What the fuck, gdzie my jesteśmy? Super bohaterka, której nie można nic zrobić. To po prostu jest normalna dziewczyna. Zresztą urodziwa zresztą, co będziecie mieli możliwość zaobserwować podczas całej rozgrywki. Aj, wiecie co, chyba wyłączę wibrację tego pada, bo... Bo nie wiem, jak to wyjdzie tutaj z audio wtedy. <gasps> Ojeny, w ogóle tak. Zobaczcie, jak, jak jest w ogóle przygotowany model Lary. Czy ona nie wygląda uroczo? No, może to nie jest jakieś takie, wiecie, super przyjemne miejsce. Zwłaszcza, że wisi chyba głową w dół. Mm. No ale model postaci jest przygotowany genialnie, a aktorka, która podłożyła głos, spisała się doskonale. Dobra, musimy się tutaj rozbujać. Okej. Tylko co... O, jakiś tutaj... Aha, dobra, to się podpaliło. O, tam coś wypadło. O. I teraz co mamy zrobić? Dobra, tutaj się jakaś, nie wiem, szmatka załapała ogniem. Mm, I czyżbyśmy mieli się do niej dobujać? Czyżby? No spróbujmy, no nie wiem, czy to jest najlepsze rozwiązanie, ale spróbujemy tak zrobić. Dawaj Lara, jeszcze kawałek. Chwyciło? Nie, jeszcze, teraz da radę. Jest. Pięknie, tylko czy to było dobre? <gasps> Nie, nie, nie! A, a, oła, ta, a. A, ogólnie tutaj jest motyw z takim, wiecie, survivalem i... A. I Lara niestety troszkę ucierpi w tej serii. A, come on, patrz jak ty mocno wibrujesz, a ja nie chcę, żeby mikrofon to wychwycił, bo wtedy się dzieją niezłe jaja z głosem. Laruś, ale czy z tobą jest wszystko... O to fuck, co to jakieś miejsce kultu jest, czy co? No nie wiem, nie wiem, nie wiem. Wiecie co? Wyłączymy sobie jeszcze tutaj e, wibrację. E, tak dla wygody. Tu, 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 wibracje, wyłącz, wyłącz, wyłącz wibrację. E. Ej, ja chcę je wyłączyć. O, fuck, nie, nie to. O, jest wyłączone. E, poziom trudności niech będzie na tym normalnym. Dobra, chyba zapisało.
O. O, pochodnia, dobrze. W ogóle rozejrzyjmy się, co my tu mamy w koło? No kurczę, jakieś... No nie wiem, trudno mi to jakoś jakieś zwłoki, tutaj jakieś czaszki, wszystko leży. Ze wstawki filmowej dowiedzieliśmy się, że jesteśmy na... w okolicach Wysp Japońskich i nasz statek uległ zatopieniu przez... przez co? Przez sztorm. Laruś, czy... O kurczę, straciliśmy pochodnie, oj. Instynkt przetrwania. Eee, dobra, co ja mam tu zrobić? To rozumiem, że mam do tego podskoczyć. O. Kurczę, Lara, tu jest za głośno. Aha, musimy jeszcze uruchomić, znaczy uruchomić, zapalić pochodnie. Oj, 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 oby tutaj nikogo nie było, bo Lara tak bardzo tutaj mm, hałasuje brzydko. O fuck, odsunę się, bo tu widzę, że są jakieś materiały wybuchowe. Ale nie, Lara, czemu ty tam wróciłaś? Oj. No ale dobra, no może tak miało być, no nie wiem. E, bynajmniej zapalimy sobie pochodnie jeszcze raz. I udamy się dalej. W ogóle zobaczcie te kocie ruchy. Czy ona nie wygląda ślicznie? No poza tym, że jest umazana cała we krwi. I jeszcze tutaj cały ten system z włosami, ten cały True S F X, no to wy-, wyszło im ślicznie, genialnie i... O! What the fuck? O! Puszczaj mnie, puszczaj mnie! Ej, ziomek, co ty chcesz ode mnie? What the fuck? Wow! O! Fuck! Ale ja ci nie ufam, ziom, ja ci nie ufam. Ojej, o kurczę, Lara, oj, wszystko w porządku? O, ale ten gość mnie... Uff, zaskoczył, nie ukrywając. Oj, nie ukrywając, ten gość mnie, kurczę, zaskoczył. Wow. W ogóle tak, no Lara. Zauważcie, jak ona weszła do wody, to wszystkie te plamy krwi z niej zeszły. Też bardzo fajny taki szczególik. Tylko pytanie, bo ja tu się w ogóle tak rozglądam naokoło. A nasza Lara cierpi. Ma zraniony... Ma zranione tutaj w brzuch się układ. Tak? E, wskaźniki. Co my tutaj mamy zrobić? E, tu jest ogień, to sobie weźmiemy. To jest jakaś jaskinia szaleńca. E, tutaj mamy te patyczki takie, to spalimy to. Pięknie. E, spalimy to. I zobaczmy w ogóle... Aha, dobra, tutaj jakaś dźwignia powstała.
Ehm, tu, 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 tu. Mogę to podpalić? Coś zrobić z tym? Mogę. W porządku. Czy pozostałe też się zajdą ogniem? Tak, bardzo fajny efekt, że ogień przechodzi na kolejne te. Właśnie Lara, jak ty tutaj... Jak twój boczek? O, mogę tutaj kamerę... O! To nie wygląda za dobrze. O, jakieś deski się tutaj przewracają. Co mamy zrobić teraz? No dobra, tutaj mamy jakąś skrzynię. Zobaczmy w ogóle, co ona robi. A, czyli to mogę zepchnąć. Hmm, instynkt, mamy jakąś wyskocznię. A, czyli mogę wskoczyć tam. Tu, tu, tu. Pięknie, Laruś, doskonale. W ogóle podziwiam cię, że ty jesteś w stanie e, skakać z uszkodzonym bokiem. No nie ukrywając, to musi ją bardzo boleć i musi jej bardzo utrudniać to wszystko, zwłaszcza że ona się ciągle tam trzyma za to. E, I teraz chyba mogę to zepchnąć, tylko co mi to da? A, bo to są jakieś, czyżby materiały wybuchowe? A, dobra, mina głębinowa, to już na... O, pięknie, Laruś, doskonale.
Muszę się stąd wydostać.
No i dostajemy oczywiście punkty doświadczenia, które wymieniamy na umiejętności. Jen, w ogóle tu jakieś... Co to, jakieś wraki samolotu są? O, tu się wszystko wali, szybko Lara. Dalej. Wiem, że ciebie tutaj... Fuck! Nie! O! Wow! Wow! Lara, come on! Co tu się dzieje w ogóle? Wszystko się rozpada, jeny. I to zapewne tylko moja zasługa. A, da, dawaj, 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 Lara. A, dawaj, jest pięknie. Szybko. Tutaj. O kurde, to się wali. Nie, to się wali, nie wali, nie wiem. A. Odejdź stąd, puść mnie, puść mnie, puść mnie, puść mnie. Dobra. A, a, to go zabiło, ale a, nie możemy się, nie możemy się martwić o niego. Dalej, Lara, dalej. Ty musisz prze-, ty musisz przeżyć, naprawdę. A, o. Dawaj, chwyć się, Lara. Nie, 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 proszę cię, nie. Wow. Straciliśmy pochodnie. Fuck. L T, R T, L T, R T. Dobra, dobra, dobra. Wiem, że teraz słyszycie pewnie głośno pada. Dobra, wow. Ja, genialne są te quick time eventy. No to wygląda ślicznie. Jeszcze ta Lara, która się teraz w-, Fuck, się wszystko wali. Dobra, dawaj, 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 dawaj. Coraz bliżej wyjścia, coraz bliżej. Już idziemy. Jeszcze kawałeczek, jeszcze kawałeczek. Już tak blisko. Jest, zdążyliśmy? Jest, zdążyliśmy. Wow, było blisko. No ale najważniejsze, że Lara jest cała i zdrowa. Trochę brudna od krwi, ale cała i zdrowa.
Teraz tylko pytanie, co się stało z naszymi przyjaciółmi? Skąd te wraki tutaj? I czy damy radę stąd uciec? Tyle niewiadomych. Tomb Raider. No i oczywiście takim pięknym wstępem zapoznaliśmy się pokrótce z całą fabułą, znaczy no z fabułą, przygodą bohaterki. Jakaś tutaj łajba jest na dole? Tak, jest jakaś łajba. Ale okej, Lara, nie wiem, czy to jest dobre, że ty tyle biegasz.
Szalupa. Gdzie oni są? Pewnie poszli w głąb lądu.
No właśnie, odnajdź ślady pozostałych rozbitków. No w porządku. A jak to tu wygląda? No kurczę, to w ogóle wygląda przeurocze. Nie tylko bohaterka, ale też teren, po którym się poruszamy. No kurczę, na pierwszy rzut oka wow. Wygląda ślicznie. Dobra, Lara, czy to jest aby na pewno dobry pomysł? Jak ja tak widzę, co tam się znajduje na dole. Wow, dziewczyna, zaczynam się martwić o ciebie. To się wszystko tutaj... Wow. Wow, Laruś, uważaj, uważaj, spokojnie, spokojnie dziewczyno, spokojnie. Nie masz się co spieszyć, nie masz się co spieszyć. Jest, dało radę. Wow, dało radę. Uff, było blisko. O, gałąź się trochę się giba, no ale cóż. Raczej już tędy nie będziemy wracali. Wow, jeszcze to słońce świecące nam wprost na kamerę. A, dobra, wow, pięknie. No w ogóle szacun, że Lara jest w stanie tak się poruszać zgrabnie z takim zranieniem. Jakiś tutaj samolot, czyżby to aliantów? Bo ma tutaj taką gwiazdkę na skrzydle. Hmm. Tylko skąd te wszystkie wraki, co? O, jeszcze kawałeczek. O, no. Hop. Wow, złap się. Wow. E, podskoczyć, w porządku. Kurczę, to w ogóle ten samolot cały się rozpada. No nie wiem, czy to była, Lara, najlepsze rozwiązanie, które wybraliśmy, wiesz?
Dalej.
No dalej, dalej. Dziewczyno, wierzę w ciebie, że nic ci się nie stanie. Tylko szkoda, że ten cały wra- wrak się może zawalić zaraz. Wow. O, nie! U. Wow, Lara, jesteś cała?
Dobra, powoli, na krawędzi. Spokojnie. Musimy uważać. Wdrapywanie się na ścianie. Hmm. No okej. Okay. Czy tutaj na dół?
Rzeczy same.
Są rzeczy, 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 rzeczy. Skoro są rzeczy... <coughs> Wybaczcie. <coughs> Znaczy, że ktoś musi tutaj być. Jakaś torba, tak? Jakiś plecaczek, jakaś kamera, o. Tylko co się... Zapałki. No i krótkofalówka.
Croft? Czy ktoś mnie słyszy?
Hmm.
Muszę ich znaleźć.
Coś tu jest w ogóle? Yy, idź tropem, dobrze. Wow, Laruś, dawaj, dawaj do... Nie! Nie! Oła! A! O kurczę. A, Lara, wszystko ok? Dziewczyno, wszystko ok? O, biedna pani archeolog, tak bardzo cierpi. Oj, coś tutaj w ogóle... Jakieś wilki tutaj słychać. Dobra, tylko gdzie my tutaj dojdziemy, co? Lara, wszystko będzie ok. O, czyżby... Czyżby ktoś tu był przed nami? Tak, napij się wody. Spokojnie, Laruś, spokojnie, będzie dobrze.
Czy ktoś mnie słyszy?
No, wezwij pomoc. Oj. Okej. Czyżby, czyżby Lara robiła sobie ognisko? Znaczy to jest zapewne... Tak. Ostatnia zapałka. Hmm. Czy się jej uda? Tak, udało się. Symboliczna ostatnia, zap- ostatnia zapałka. Hmm. Dobrze, Lara. Ech, wodę masz pod, wody masz pod dostatkiem, ogień też. O, ktoś się odzywa? Hmm.
A oto i mająca wkrótce osiągnąć światową sławę archeolog Lara Croft w swoim środowisku naturalnym. Jest właśnie w trakcie poszukiwań zaginionego królestwa Yamatai, ojczyzny wspaniałej Himiko mitycznej słonecznej królowej, do której potomków rzecz jasna należę.
Sam, to poważna sprawa.
Przecież wiem, skarbie. Chciałam tylko nieco rozluźnić atmosferę. Wszyscy są tacy spięci. Czym ty się martwisz?
Jestem na dobrym tropie. Czuję to. Nie wiem tylko, czy inni mnie posłuchają. I czy w ogóle powinni.
Laro, nikt nie zna się na tym lepiej niż ty. Poważnie, nie mówię tak tylko po to, żeby cię pocieszyć. Ufam ci. Roth ci ufa. Poradzisz sobie. A teraz zróbmy sobie przerwę, dobrze? Ja idę się napić.
No dobrze, dobrze. I sam. Dzięki.
Ona nie zawsze jest taka poważna, wiecie?
Aha, czyli poznajemy załogę.
Jak możesz sugerować, że nie biorę tej wyprawy na poważnie, Laro?
Ja cię znam.
Nie tylko rodzina Sam nas finansuje. Ja też włożyłem w to swoje oszczędności.
Wszyscy mamy w tym jakiś udział.
Hmm.
Ale pieniądze kiedyś się skończą, Whitman.
Właśnie dlatego powinniśmy płynąć na wschód, nie na zachód.
Nikt nie wierzy, że Yamatai... Nikt nie wierzy, że Yamatai leży tak daleko na wschodzie. Książki nie zgadzają się z tą teorią.
Ten, kto je pisał, nigdy nie odnalazł Yamatai.
Rozmawiałam już o tym z Rothem. Doktorze Whitman, nie ma sensu powtarzać błędów innych osób.
Nie zamierzam kłaść na szali własnej reputacji z powodu twojego przeczucia. To ja tu jestem głównym archeologiem.
A kiedy ostatni raz był pan w terenie bez ekipy telewizyjnej?
Mam trzydzieści lat doświadczenia i dwa doktoraty. Jeden z historii wschodniej Azji. Niech pan się zajmie swoją łódką, panie Green.
Okrętem. To jest okręt, panie Whitman. Nie trzeba doktoratu, żeby to wiedzieć.
Słuchajcie, jeżeli popłyniemy na wschód, trafimy prosto do Smoczego Trójkąta. Dokładnie tam, gdzie powinniśmy.
Laro, moja ptaszyno, pójdę za tobą wszędzie, ale to miejsce ma złą energię.
Raczej szalone sztormy. Przy nim Trójkąt Bermudzki wygląda jak Disneyland.
Hmm.
Ja w to wchodzę.
Z opowieści o królowej Himiko wynika, że potrafiła wywoływać burze. W mitach zazwyczaj tkwi jakieś ziarno prawdy. Co jeśli Yamatai leży właśnie gdzieś w środku tego trójkąta?
Spójrzcie, to zdjęcie satelitarne Smoczego Trójkąta.
Nie wyglądają zachęcająco.
Dopóki jest tam mokro, mogę płynąć.
Nie, nie mówcie, że poważnie...
Dosyć! Reyes ma rację. Nie mamy pieniędzy do zmarnowania. Teraz albo nigdy. Lara zaoferowała nowe pomysły i plan. Ja tu jestem kapitanem, więc decyzja należy do mnie. Płyniemy do Smoczego Trójkąta.
Po co ja tu jestem?
A, no dobra, czyli poznaliśmy plany całej załogi, jak chodzi o wyprawę. Hmm. Tylko pytanie, co się z nimi wszystkimi stało? O, przestało padać. Tylko Lara pytanie, co zrobimy teraz?
Nie mogę tak tu siedzieć.
Musimy się rozejrzeć po okolicy. No dobrze.
Muszę znaleźć coś do jedzenia.
Okej, czyli wyprawa... O, sarenki jakieś w poszukiwaniu jedzenia. O.
O Boże.
O.
Co tu się dzieje? A zaraz.
O.
Mogę użyć tego łuku.
Te. Hmm, no cisza, spokój. Jakieś trupy wiszą w powietrzu. Eee, pam, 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 pam. Gdzie mamy się tutaj udać? Może tutaj jakoś na ten bunkier coś? A, jest, jest tutaj wejście na bunkier. To, to jest bunkier. Teraz hop tutaj. O, po gałązce. O, jeszcze kawałek Lara, dobrze. I teraz dziewczyno, co ty kombinujesz, co?
Dobra.
O, dobra. O, jest, trzymam cię, trzymam cię. O! O, dobra, mamy łuk. Oj, nie tylko łuk. No i dobra, nie wygląda on jakoś
Jeszcze działa.
super.
Pamiętaj, czego uczył cię Roth.
Nawet najlepsza forma i technika nic ci nie dadzą, jeśli nie zdołasz się skupić.
Mm, ale musi nam taki wystarczyć.
Najważniejsza w obsłudze każdej broni jest koncentracja.
Okej, musimy zapolować na jelenia.
Z głodu. Muszę znaleźć coś do jedzenia.
Okej, tutaj sobie poskaczemy po gałązkach. Są jakieś sznurki w ogóle zawiązane. O co tu chodzi? Jest, jest jeleń. Kurczę, chcę go zabijać. O, jelonku. Przykro mi. Naprawdę jest mi przykro. Ale walczymy tu o przetrwanie. O.
Wybacz.
No i co teraz? Lara, czy ty naprawdę dasz radę zrobić coś takiego? Uff. Uff, to musiało boleć.
Hmm.
Dobra, z powrotem do obozu.
Dobra, to wracamy do obozu z naszym jedzonkiem.
Posłuchaj, Laro. Czasem nie będziesz miała pod ręką cudacznych gadżetów, które powiedzą ci, gdzie jesteś. Jeśli jednak nauczysz się czytać z gwiazd i najbliższego otoczenia, zawsze odnajdziesz drogę do domu.
Trochę smutno, że musieliśmy zabić biednego jelonka, który nic tam nie zrobił. No ale to jest walka o przetrwanie. W sumie zresztą zauważyliście, że Lara też trochę z takim smutkiem i niechęcią raniła to piękne zwierzę. I co mamy tutaj? Jakieś umiejętności. Dobrze. Instynkt łowcy. Bystry wzrok umożliwia dostrzeganie trudnego do znalezienia zwierząt, źródeł pożywienia. No dobrze, opanujmy to sobie. Mhm. Okej. Czyli od teraz widzimy podświetlone zwierzątka. Hmm. Okej. Okay. W porządku.
Mówi Konrad Roth, kapitan okrętu Endurance.
O!
Rozbiliśmy się na wyspie wewnątrz Smoczego Trójkąta.
Rod?
Lara?
Ty żyjesz!
Już dobrze, dobrze. Nic ci nie jest? Co się stało?
Pamiętam plażę. Potem straciłam przytomność i obudziłam się w jaskini. Wtedy zobaczyłam jakiegoś szaleńca i czyjeś zwłoki.
Hej Lara, spokojnie.
Gdzie teraz jesteś, Laro? Jesteś bezpieczna?
To było takie przerażające i to wszystko moja wina.
Hej Lara, proszę cię.
To wszystko moja wina.
Laro, posłuchaj mnie! Wysłałem S O S z Endurance, zanim opuściłem pokład. Mam nadzieję, że ktoś odebrał sygnał. Rozmawiałem z innymi. Przegrupowujemy się.
Proszę, przyjdź po mnie.
Muszę zostać tutaj. Dasz radę, Laro. Pamiętasz, jak wspinaliśmy się na Snowdon? Powiedziałaś mi wtedy, że najważniejsze to wiedzieć, że nie wolno zatrzymywać się.
Nie wolno się zatrzymywać.
Musisz się dostać na górę przez ruiny. Pamiętaj, czego cię uczyłem.
O, jakieś zakłócenia?
Nie wyłączaj radia.
Okej.
Wow. Kurczę, jak tu jest łatwo się w ogóle... Jak łatwo tutaj nawiązać kontakt z tą bohaterką. No kurczę, ona tutaj to tak bardzo przeżywa.
Muzyka?
Właśnie, jakaś muzyka. No ale dobra, w tym miejscu zakończymy sobie odcinek. Do miejsca, z którego dobiega muzyka, udamy się kolejnym razem. Ja wam dziękuję za uwagę. Lara też wam trochę dziękuję za uwagę. Jest na razie trochę przestraszona, ale tak wygląda uroczo. A jeszcze właśnie musimy tę ranę jej tutaj ten wyleczyć, to co ma na ramieniu. No, a na ramieniu, come on, na... Na, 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 na boku od brzuszka. No i dobrze, no cóż, dzięki za uwagę. Mam nadzieję, że ta seria wam się spodoba. Ech, no i cóż, no dzięki jeszcze raz. Na razie.